Na
Jak to się nazywa? Mewołębie?
Mewołębie.
Mewołębie. O, a tam nasza Miszka jedzie sama. Trzeci przejazd, a ona sama już jedzie. Ależ widok jest piękny. Ale zrobimy fajny filmik z tego. Dobra, poczekaj. Podjedź tam jeszcze troszeczkę. A tutaj jest takie koło, widzisz? I tutaj napędza.
Ale zobaczcie, jaki krajobraz.
No mówię, że jest ładny.
Tam w ogóle EC zobaczy.
Poczekamy. Czekamy. No to poczekaj chwilę, nie zjeżdżamy jeszcze. O, widzisz, jak już hamować?
Cześć.
Cześć. Kim jesteś?
Laurą.
Laurą jesteś? Super.
Trudno to utrzymać.
Tak, zobaczysz, jak będę szybko skakał.
Ale ty nie musisz tego trzymać. Puść to. Puść to.
Ale tata, powiedz mi, kiedy mogę jechać.
Puść to. Puść to. Nie dotykaj tego. Trzymaj się za barierki. Ja ci to ciężko trzymać.
Powiedz mi, tata, kiedy będę mogła jechać, ok?
Nie.
Dobrze, poczekaj chwilę. Ja chcę sobie też popatrzeć. Popatrz sobie też. Tu jest EC3.
EC3 i EC2.
Jest
EC2 tam widać.
O, tam jest EC.
A normalnie to jeszcze w tamtą stronę byłoby widać EC4.
No.
Ale może będzie tam widać między drzewami? Poczekaj. Jeszcze Laura nie jedź. Nie, nie będzie widać. Dobra, podjedź jeszcze niżej troszeczkę.
Mogę podjechać troszkę?
No możesz, no testowo, no. No opuść. Tylko nie jedź tak bardzo wolno, dobrze?
Jedź bardzo wolno!
No, jedziemy?
Jak?
Laura, na pewno chcesz jechać? Dobrze, i nie, to nie bój się.
Ale krzycz.
Dobrze. Nie hamuj, nie hamuj, nie hamuj, nie hamuj, nie hamuj, nie hamuj. Tylko kładź się w zakrętach. Już możesz jechać! Nie, nie bój się.
Szaleństwo!
Zostaw. Zostaw. Uuuu! Siema!
O! A to już chyba trochę zahamuje.
Nie. Nie bój się.
To było...
Kładź się tylko w zakrętach. Kładź się w zakręcie.
Uj, hamuj! Hamuj!
No i co? Fajnie? Teraz poczekamy pół godziny na Laurę.
Nieźle!
To na ciebie też czekaliśmy długo, a my sobie w tym czasie lody może weźmiemy, co? Jeszcze musimy biletów dokupić.